Szczęść Boże. W tym filmie chciałbym bardzo szybko wytłumaczyć, w jaki sposób można zacząć działać z parafeo kropka p l, żeby mieć własną stronę parafialną. Na samym początku wystarczy do nas napisać maila na adres pomoc małpa parafeo kropka p l. W mailu proszę napisać, z jakiej parafii, pod jakim wezwaniem jest księdza parafia i na jaki adres mailowy mam stworzyć konto. Tak jak wspomniałem wcześniej, można testować Parafeo przez trzydzieści dni dla parafii powyżej tysiąca wiernych, a te parafie, które są poniżej tysiąca wiernych, nie mają ograniczenia czasowego. Ja wówczas stwarzam konto. Na podany adres mailowy przychodzi mail z potwierdzeniem stworzenia tego konta i informacje do zalogowania się. Po zalogowaniu się można w danym module wypełnić informacje dotyczące parafii. Czy to są historia, czy patron, czy dane teleadresowe, informacje o portalach społecznościowych, jeśli ma parafia i tak dalej, i tak dalej. Po zapisaniu informacji, które są w, w przykładowej stronie, można podglądnąć i już jakby strona normalnie może funkcjonować. I tyle tak naprawdę. Więc tylko tyle wystarczy nam do rozpoczęcia współpracy. Z Panem Bogiem.